To w jaki sposób Teresa rozmawiała, szczególnie przy autoryzacji. Szkoda, że to nie jest uwidocznione, bo jakby już tego się nie nagrywało, prawda? To było mistrzostwo najwyższego stopnia. Ona, bo wtedy już wszystko wiedziała o człowieku, ona go znała na wylot. I że tak powiem, on już nie miał prawa się wymknąć z tego, co tu już nie było. No w końcu to nietuzinkowe osobowości w końcu, prawda? Czy Urban, czy Jaruzelski, no, czy Głowiński, z różnych przecież, czy wcześniej Berman, nie wiem, Staszewski i tak dalej, bo przecież tych rozmów Teresa kilkaset zrobiła, prawda, więc... Zresztą Teresa mówiła, że dla autoryzacja jest jakby takim finalnym potwierdzeniem, czy ona w sposób właściwy zrozumiała człowieka, ale jednocześnie weryfikowała jakby taką sylwetkę. <clears throat> Bo potem się zaczęło, jak autoryzowano, to często były problemy, prawda, że tam ktoś chciał coś poprawić, tam o. Jeśli mówił nieprawdę, to oczywiście wtedy można było to w jakiś sposób poprawić, prawda? Nieprawdę właśnie w stosunku do faktów pewnych. I o czym Teresa na przykład wiedziała. I że on się wycofuje z tego zdania, no proszę bardzo. Ale jeśli próbował poprawić tylko dlatego, żeby swoją sylwetkę jakoś tam, czy skłamać wręcz, no to już było nie wolno. To już po prostu Teresa <laughs> takiego, to była ta jej uczta. <laughs> Taką autoryzacja to była uczta dla Teresy, to ona wszystko już <laughs> wiedziała, doskonale się czuła w tym, że tak powiem, <clears throat> nie wypuszczała ofiary już. <laughs> Mowy nie było. Bo tak w rozmowie to ona była, właściwie nie była jakaś tam, nie atakowała, pytała się, oczywiście potwierdzała to, co chciała, trochę manipulowała w tym sensie, że nie do końca być może rozmówca wiedział, co ona chce tak z niego wyciągnąć, prawda, co tam jeszcze, <clears throat> co ona wie, prawda, bo to często było, a co pani wie? <laughs> A co pani wie? Tak czasami zadawano takie pytanie, to w Smoleńsku zresztą widać, a co pani wie na ten temat, prawda? Więc no tak, no to były takie właśnie <clears throat> I wtedy miała taką cholerną satysfakcję, jak przychodziła, czy czasami słyszałem oczywiście te rozmowy i Bo często już to była tam kolejna rozmowa, więc zawsze na pierwszą rozmowę autoryzacyjną chodziła bezpośrednio. Ale niby już wszystko załatwione, a potem jeszcze delikwent tam przespał się, żona mu podpowiedziała, słuchaj, wiesz, tutaj przecież, wiesz, odpowiedzialność karna ci za to grozi, czy tam jakieś inne, prawda, represje towarzyskie na przykład. Po co to mówisz, po co wiesz? No to wtedy to był koncert, po prostu naprawdę to było coś, co z przyjemnością się słuchało, jak Teresa w sposób niezwykle łagodny, spokojny, przy pomocy tam niedużej ilości słów, że tak powiem, załatwia człowieka. <laughs> Mówi, koniec, powiedziano, nie ma dalej. <clears throat> I zgodzili się najczęściej, bo też nigdy Teresa nie chciała zaszkodzić. To znaczy nigdy nie uważała, że jeśli coś mogłoby człowiekowi zaszkodzić, a w szczególności w takiej sferze, nie wiem, prywatnych, tam, nie wiem, z żoną, z dziećmi i tak dalej, to absolutnie ustępowała.